Witam wszystkich. Mam nadzieję, że macie się dobrze. Zanim przejdę Wam do drugiej części na YouTube, tym razem dla osób bardziej początkujących, chciałem Wam zwrócić uwagę na bardzo ważny materiał, jeżeli chodzi o naukę języków, czyli właściwie zanim przejdziemy tak naprawdę poziom wyżej, musimy się zorientować, na jakim poziomie w ogóle jesteśmy. I chciałem powiedzieć, że kiedyś to było określane mianem słów angielskich, czyli na przykład, że jesteś na beginner, czyli początkujący, potem byłeś advanced, potem byłeś upper advanced, potem byłeś proficient, potem był tego, w międzyczasie się tam różnego typu fluency levels, czyli poziomy płynności językowej. Natomiast od paru już lat się stosuje system oznaczenia oznaczony literami, ale nie będę się tutaj powtarzał, ponieważ Patryk z kanału Język w Rok nagrał super to wideo, więc na sam początek chciałem Wam zwrócić uwagę na to, że popatrzcie, na jakim poziomie języka jesteście. Jeżeli jesteście na poziomie bardziej zaawansowanym, czyli tak powiedzmy B2, może C1, albo już nawet zahaczając o B1, czyli rozumiecie angielski na tyle, że potraficie z kontekstu się domyśleć, to ta druga wtedy część, w którym polecam te kanały dla osób bardziej zaawansowanych, jest właśnie dla Was. Więc zapraszam do oglądnięcia tej drugiej części. Oczywiście ona była nagrana troszeczkę wcześniej. Mam nadzieję, że kanały, które tam przedstawiłem, Wam się bardzo bardziej przydadzą i że będziecie mieli przyjemność z nauki, a równocześnie zobaczycie, że są ludzie na YouTubie, którzy robią to naprawdę z pasją i dzielą się swoją wiedzą za darmo, więc nic, tylko skorzystać. Witam, tak jak wspomniałem, w drugiej części wideo chciałem Wam pokazać bardziej już kanały typowo prowadzone przez ewentualnie native speakerów albo osoby, które bardzo dobrze mówią po angielsku. To są tak zwane moje rekomendacje już dla tych osób, które się już uczą powiedzmy ten rok, dwa angielskiego i znają go na tyle, że jeżeli chodzi o comprehension, czyli zrozumienie, nie mają z tym większego problemu, ale chcą na przykład poszerzyć swoje słownictwo. To tutaj English with Lucy jest idealnym kanałem, ponieważ na praktycznych przykładach Lucy tutaj opowiada, jak zastąpić na przykład słówka, które są dosyć powszechne, jakimiś takimi bardziej wyszukanymi wyrażeniami. Mało tego, na tym kanale Lucy ma specjalną listę. Collapse się nazywa ta lista. Ta lista to jest lista, która zawiera wideo, które Lucy nagrała z innymi youtuberami, również zajmującymi się językiem angielskim, między innymi z Australii czy z innych części Anglii, więc usłyszycie również inne akcenty. Jeżeli chodzi, ponieważ Lucy jest Brytyjką, to jeżeli chodzi o kanały prowadzone przez Amerykanów, ponieważ to jest nieco inny angielski. Zobaczycie różnicę. Ale ja rekomenduję oczywiście tutaj kanał Go Natural English z Abby Wallace. Chciałem tylko nadmienić, że żadnej z tych osób osobiście nie poznałem. I poza tym, że posiadam książki Aleny Witt, nie utrzymuję kontaktu póki co na razie z tymi osobami, więc po prostu cenię sobie ich pracę, ich zaangażowanie, patrząc z punktu widzenia osoby, która zna ten język, która się go uczyła już parę lat, również profesjonalnie, ponieważ tak jak wspominałem, skończyłem Uniwersytet Śląski, co prawda parę lat temu, ale takich rzeczy się nie zapomina. A ja chciałbym po prostu pomóc osobom, które chcą rozpocząć przygodę z językiem i pokazać wam źródła, które z czystym sumieniem mogę polecić. Następne dwa kanały mogę też z czystym sumieniem polecić dla osób, które uczą się języków, tylko chciałem zwrócić uwagę, że kanał Lucy i kanał Gabi, czyli ten, który pokazuje na Go Natural English, są prowadzone przez native speakerów. Natomiast dwa kanały, które pokażę teraz, czyli Journey to Fluency Journey, <clears throat> Lingua Marina są prowadzone przez, uważam, przez tak zwanych non-native speakers, czyli ludzi, którzy nie używali języka od początku, ale nauczyli się go na takim poziomie, że może stanowić to świetny przykład, że jeżeli chce się, to można. Znajdziecie na tych kanałach tyle różnych ciekawych i praktycznych porad odnośnie nauki angielskiego, że gdybym ja w moich czasach miał możliwość za darmo te porady zastosować, to wielu rzeczy bym, że tak powiem, uniknął, ponieważ ja jeszcze się wychowałem w czasach, tak, uwierzycie, w czasach przed internetem, więc wtedy o YouTubie nie było mowy. Ba, nawet powiem wam tyle, że internet dopiero u nas się pojawił w latach 90., a ja jestem z początku lat 80., więc całe dzieciństwo spędziłem bez internetu. Wiem, szokujące. Ale to jest taka moja prywatna dygresja, więc serdecznie polecam, żebyście zasubskrybowali te kanały. I planuję drugą część tego rodzaju, ponieważ jest mnóstwo stron internetowych ciekawych, które mogą Wam pomóc w nauce języka angielskiego, ale biorąc pod uwagę, że tyle materiałów znalazłem na samym YouTubie, to myślę, że ta pierwsza część to będzie tylko YouTube, a w następnej części skupię się na stronach internetowych, które też pomogą Wam. I jeszcze planuję trzecią część, czyli oprogramowanie, które Wam pomoże w nauce angielskiego. Pozdrawiam, mam nadzieję, że macie się dobrze, że skorzystacie na tych poradach i że zobaczymy się w następnym filmiku. Oczywiście, jeżeli macie pytania odnośnie nauki angielskiego, albo chcielibyście, powiedzmy, nawet nawiązać ze mną jakąś rodzaj współpracy albo wymiany językowej, jestem otwarty na wasze sugestie. Pozdrawiam serdecznie.